Siema! Kolejny przystanek na mojej trasie? Hotel Mercure Kasprowy. Hotel reklamuje się tym, że słynie z luksusu oraz fantastycznego widoku na panoramę Tatr. Jako jedyny w Zakopanem zlokalizowany jest bezpośrednio przy wyciągu oraz sezonowym kąpielisku geotermalnym. Daje nieograniczone możliwości aktywnego wypoczynku i nieśpiesznego relaksu. A więc postanowiłem, że to śpiesznie przetestuję. Na dole w recepcji jest bardzo nowocześnie, aczkolwiek tutaj wyżej już hotel nie robi takiego wrażenia. Jedziemy do naszego pokoju. Mamy pokój numer pięćset dwadzieścia sześć. Hotel to taki typowy moloch, e, wielki. Widać, że miał lifting jakiś czas temu. Drzwi, tak jak widzicie, są dosyć wąskie, także ktoś szerszy, no to raczej bokiem musi wchodzić. E, ja sobie bez problemu przodem wejdę. Mm, wkładamy naszą kartę. E, I co widzimy? Widzimy dosyć wąski korytarz e, po otwarciu drzwi, e, ponieważ tutaj część korytarza zajmuje szafa, e, a w sumie dwie szafy nawet. Jedna niezamykana, e, druga zamykana. Co w tej szafie mamy? W szafie mamy standardowo safe, torbę na pranie, kilka półeczek, wieszaczki i to tyle. Tutaj mamy dwa szlafroki, nówki sztuki, albo przynajmniej tak zapakowane, jak na prezent. I tutaj znowu, znowu jest informacja, że możemy sobie zakupić szlafrok za tą samą kwotę sto, sto pięćdziesiąt złotych. Do tego oczywiście mamy dwie pary kapci, identyczne, takie same jak w tym hotelu Bachleda. Wchodzimy do łazienki. Nie jest zbyt duża, proszę bardzo. Pokażę Wam widok trzysta sześćdziesiąt. Za mną mamy dosyć duże lustro, po całej szerokości mniej więcej do połowy łazienki oraz bardzo ładny blat połączony z umywalką. Do tego oczywiście mamy zestaw kosmetyków sygnowanych logiem hotelu, taki standardzik. Oj, chyba nie zepsułem, ale, ale okej. E, mamy tutaj chusteczki, takie same jak w poprzednim hotelu. Mamy fajną lampę. Za mną znajduje się przepiękna fototapeta. Jest to prawdopodobnie wyciąg na Kasprowy Wierch, ale nie jestem pewny. Tutaj w łazience mamy dużą wannę na całą długość łazienki, e, z opcją prysznica. Zobaczcie sobie, już Wam pokazuję. Tutaj mamy prysznic. Nie wiem, czy będzie dobrze widać.
A ja już wchodzę do wanny. Jest na tyle głęboka, że tutaj bez problemu cały się chowam. Zobaczcie sobie. Mam metr siedemdziesiąt siedem centymetrów wzrostu. Także tutaj mogę się mega komfortowo wykąpać. E, ktoś wyższego wzrostu myślę, że musiałby już tutaj podkulić nogi. Ale myślę, że dla chcącego to nic trudnego. Mm, wyżej nade mną, zobaczcie sobie, e, mamy ręczniki oraz wieszaki. I cóż mogę wam więcej powiedzieć o łazience? Idziemy do pokoju. Pokój jest urządzony dosyć nowocześnie. Zobaczcie sobie. Albo przynajmniej miał tu jakiś lifting. Największe wrażenie mm, robi chyba to łóżko oraz y, widok z okna. Ale po kolei. Zacznijmy może od tej części tutaj e, do zakładania butów. Mamy tutaj takie krzesełko z lustrem. Możemy sobie usiąść. E, możemy sobie zasznurować buty, założyć, czy cokolwiek innego zrobić. E, przejdźmy może teraz do części wypoczynkowej. Mm, jest tu takie krzesło w takim klimacie góralskim, drewniane, miękkie, z przyjemnym materiałem, już to czuję. E, do tego tutaj mamy stolik, typowy, kawowy, czy na laptopa. E, możemy sobie tutaj siąść, możemy sobie stąd oglądać telewizję, możemy jakąś książkę poczytać, no co tylko chcemy. Więc jak już wspomniałem o telewizji, to przejdźmy może do telewizora. W tym pokoju telewizor już nie ginie, choć też ma pewnie czterdzieści dwa cale, ale pokój jest mniejszy, dlatego jest w porządku. Na telewizorze mamy spersonalizowane powitanie z naszego imienia i nazwiska oraz reklamy o restauracji, o pobycie i tak dalej. Jak już jesteśmy w tym kąciku telewizyjnym, to przetestujemy sobie biurko. Zobaczcie, jest takich słusznych rozmiarów, dosyć długie. Do tego mamy fajne krzesło, takie w stylu góralskim. E, bardzo wygodne, wpada się tam głęboko w to siedzisko, a raczej tak daleko. Sprawdźmy teraz barek, zobaczmy, czy tutaj mamy minibar. Tak jak widzicie, lodówka jest pusta, także minibara tutaj nie ma. Można sobie ewentualnie być może zamówić, ale nie wiem, także nie będę was wprowadzał w błąd. Na pewno możecie sobie to wykorzystać we własnym zakresie. Do tego tutaj mamy przeszklony barek, mamy dwa kieliszki na wino oraz dwie literatki, takie szklaneczki. W hotelu mamy tą samą wodę. Jak już zwróciłem uwagę, hotel e, należy do grupy Bachleda, mm, także mm, nie dziwi mnie to.
Oczywiście czajnik, zestaw kaw, herbat, to wszystko jest standard. Nie ma sensu o tym opowiadać. Przejdźmy teraz do części nocnej. Mamy tutaj duże łóżko z takim góralskim akcentem i dosyć dużym zagłówkiem. Zobaczcie sobie, jak to fajnie wygląda. Na pewno optycznie poszerza to łóżko ten zagłówek, ponieważ on wychodzi poza materacę. Czy ten materac jest wygodny? Myślę, że porównywalny z tym z poprzedniego hotelu. E, ale więcej to powiem Wam oczywiście rano, jak się tutaj spało, e, jaki był komfort. Mm, nad sobą mamy standardowo dwie lampki nocne, wiszące, dwie szafeczki, też standardowo mamy po dwóch stronach. I cóż, idziemy dalej. Oprócz tego w hotelu mamy retro mapę. Już Wam pokazuję. O tutaj. Dosyć fajnie to się prezentuje, fajnie podświetlona. Ale coś, co robi największe wrażenie w tym pokoju, jest to oczywiście widok. Jest on naprawdę niesamowity. E, można nawet powiedzieć, że zapiera dech w piersiach. Pokażę Wam go teraz. Jest trochę już ciemno, zapada zmrok. E, wygląda to niesamowicie klimatycznie. Dlatego postanowiłem, że nie będę czekał do rana. Zobaczcie, jak to zarąbiście wygląda. No coś cudownego. Nie wiem, czy widać góry, ponieważ są chmury. <laughs> Jak to się zrymowało. Ale te wszystkie zaświecone światła w domach. Jaką to robi ogromną robotę. No i jest tu przepięknie. Wracamy do pokoju. Opowiem Wam jeszcze o wnętrzu. E, tutaj są ściany oklejone taką fajną fototapetą e, w jodłę. Identyko bym powiedział jak w poprzednim hotelu, tylko ta jodła tutaj jest drobniejsza. Co mi się nie podoba w tym pokoju? E, nie podoba mi się tutaj ten grzejnik. Jakoś nie pasuje mi tutaj do tego nowoczesnego wnętrza. Oraz e, nie pasują mi tam te drzwi. Również są bardzo brzydkie. To tyle na dzisiaj. Widzimy się rano na śniadaniu. Jednak zgłodniałem, a więc zamówimy coś do jedzenia. Przycisk room service. Dzień dobry, co mogę zjeść o tej godzinie? Nie mam niestety menu w pokoju. Wie pan co, zjadłbym spaghetti bolońskie właśnie, bo ostatnio w Bachledzie byłem i tam było właśnie spaghetti bolońskie. To poproszę. Podwójną, tak. Poproszę podwójną. Nie, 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 nie jestem Magdą Gessler. Paragon wystarczy. Tak, na pokój pięćset dwadzieścia sześć poproszę. A mam pytanie, jakie desery jeszcze są?
Szarlotka lub creme brulee. E, kremu nie lubię, to szarlotkę poproszę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przepraszam, że tak późno, ale zagadałem się.
Dobrze, dobrze.
Odbiorę sobie. Mogę z tą całą tacą?
Można i tu tylko trzeba będzie podpisać.
To ja już teraz autograf dam.
Dobrze, to, to ja trzymam, a pan niech podpisze i swobodna.
Dobra. Yy...
Numer pokoju tam wpisałem, tylko podpiszę.
I na dole podpisujemy. siedemdziesiąt cztery złote.
Tak jest, no i to jest wszystko. To, to, ja to sobie wziąć.
Ślicznie dziękuję.
Nie ma sprawy, proszę.
A czy pyszne, to zaraz sprawdzimy.
Dobrze, to mogę zabrać?
Można.
Cyk. O.
Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję, zamknę panu drzwi spokojnie.
To ja dziękuję.
Smacznego, powolutku trzymać sobie.
Dziękuję.
Jak pan skończy, to później na korytarzu i my to weźmiemy.
Okej.
Albo zadzwoni, że po odbiór można przyjść, coś takiego.
Okej, to dziękuję pięknie.
No, kłaniam się, dziękuję, smacznego.
Prześlicznie to wygląda, dziękuję. Zobaczcie, jak to wszystko prześlicznie wygląda. Aż chce się to zjeść. Po prostu jest to tak apetycznie podane. W ten sposób wygląda spaghetti. Teraz wam pokażę szarlotkę. Zobaczcie, nie jest to taka klasyczna szarlotka. Wygląda to po prostu przepięknie. A więc cóż, bierzemy się do jedzenia. Szybko wam powiem, jak to smakuje. Smaczne. Makaron al dente, idealnie ugotowany. Mięsko, nie wiem, wieprzowe albo wołowe. Sosik poprawny. Dokończę za chwilę. Spróbujemy jeszcze szarlotki. Wygląda przepysznie. Chyba od niej zacznę. A spaghetti to sobie zjem później. Krucha. Mmm, przepyszna. Lepsza to chyba tylko mojej babci jest szarlotka. Ale ta jest bardzo wyjątkowa. Dookoła mamy chrupkie ciasto oraz spód, a wewnątrz mamy jabłuszka, na górze gałkę lodów. Udekorowane jest to fajnie truskaweczkami i sosem. No coś pięknego. Dobra, widzimy się na śniadaniu. Wita nas nowy dzień, nowe szanse i nowe możliwości. Obudziłem się w pięknym miejscu, aż chce się żyć. Wstałem, przesunąłem zasłony i ten widok aż zapiera dech w piersiach. Cudowny. Opowiem wam nieco o nocy. Czy ona była komfortowa, czy nie. Otóż muszę powiedzieć, że tak średnio, ponieważ około godziny dwudziestej trzeciej słyszałem bardzo wyraźnie dwie, dwóch mężczyzn i jedną kobietę, którzy, którzy ze sobą rozmawiali. E, także mogłem zrozumieć nawet o czym. E, także niekoniecznie jest to spoko. Odnośnie samego łóżka jest ono takiej średniej miękkości, więc taki standard. Przytulne, wąskie. E, spało mi się tutaj wygodnie. Wjechało śniadanko. Zobaczcie, jak wygląda. Bardzo skromne, jak w więzieniu. Nie, żartuję. Ale jest wysoka cena, sześćdziesiąt złotych. A mamy tutaj Zobaczcie, chlebem nas witają. Mnóstwo chleba, cztery kromki, e, cztery bułeczki, dwa krosanty. W Bachledzie były tylko dwie bułeczki albo trzy, jak dobrze pamiętam, dwie kromki chleba i jeden krosant. Także tutaj mamy więcej pieczywka. E, mamy zestaw wędlin, e, jeżeli tak to można nazwać. E, dwie, dwa plasterki szynki, pół kabanosa, trzy plasterki ogórka, trzy plasterki pomidora, cztery małe plasterki sera, jedną rzodkiewkę, ale chyba jest to stroik. Eee, sałatka na ząb, śmieszna, śmiesznej wielkości, co? Eee, do tego również śmiesznej wielkości twarożek. Jogobella, sok pomarańczowy, na główne jajeczniczka, widać, że na średnio zrobiona, czyli będzie smakować. No i jakiś standard, kawka, e, Nutella, dżem, mleko, masło, miód, musztarda, sól, pieprz. Bardzo skromne śniadanie, jak na tak wysoką cenę. Śniadanie było smaczne, pieczywo chrupiące, wszystko świeże. Zobaczcie teraz główny hol. Wygląda wspaniale. Co prawda nie robi takiego wrażenia jak hotel Bachleda, ale jest urokliwy na swój sposób. Jesteśmy w szatni basenowej. Zobaczcie, jak to wygląda. Jest znowu tutaj połączenie takiej nowoczesności i góralskiego stylu. Bardzo mi się to podoba. Idziemy na basen. Wow, zobaczcie, basen robi wrażenie. No mega to wszystko wygląda. Prześlicznie. Można się poczuć tutaj naprawdę wyjątkowo. Wow, zobaczcie, jaki wielki basen. Całkiem szeroki. I zupełnie nikogo tutaj nie ma. Wszystko dla mnie. Na basenie mamy bar, także możemy się tutaj napić przynajmniej kawy albo herbaty. A czy coś więcej, to niestety nie wiem, ponieważ nikogo tutaj nie ma. Jeżeli coś zamówiliśmy w barze, to tutaj możemy to wypić. Są stoliczki oraz krzesła. Standardowo mamy leżaki, jest ich tutaj kilkanaście. Możemy sobie poleżeć i popatrzeć na ten fantastyczny tutaj widok, na przepiękny basen. A w drugą stronę, na góry. Mamy też tutaj kilka leżaków premium, tak mogę je nazwać, e, z gąbką i dosyć duże. Takie loże, bym powiedział. Można się tutaj wygodnie rozsiąść, poleżeć sobie z partnerką, z partnerem, z dziećmi, jak tylko chcecie. Na basenie jeszcze doda- dodatkowo mamy saunę. Zobaczcie sobie, o tutaj jest. Za mną znajduje się strefa relaksu, ale niestety nie mogę tam wejść, ponieważ jest czasowo zamknięta. Cóż, skorzystamy z atrakcji tutaj, które są w tym miejscu. Standardowo nagramy sobie podsumowanie. Czy hotel był luksusowy?
Myślę, że tak. Można poczuć się tutaj wyjątkowo. E, chociaż jak patrzymy na hotel z zewnątrz, e, to mamy mieszane uczucia, ponieważ przypomina nam obiekty z czasów P R L. E, gdy przekraczamy próg wejścia, mm, jesteśmy oczarowani wręcz tym, co widzimy. Wszystko jest takie nowoczesne i eleganckie. Zjeżdżamy na poziom minus jeden albo minus dwa, e, czyli do tej strefy, w której ja jestem, i nasze uczucia wręcz są spotęgowane. E, jest wspaniale. Mm, e, następnie wychodzimy i wjeżdżamy na swoje piętro, wychodzimy z windy, e, i cały ten czar pryska, po czym wkładamy kartę do, do drzwi w pokoju, przekraczamy próg, patrzymy na wnętrze, e, patrzymy na widok z okna i cała magia wraca. Jeżeli planujesz wyjazd na ferie albo wakacje, albo jeżeli w ogóle nie planujesz żadnego wyjazdu, tylko lubisz oglądać luksusowe hotele, e, i tego typu odcinki są dla Ciebie spoko, to zostaw łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to tam gdzieś na dole jest przycisk subskrybuj, daj mi suba, ponieważ mam zamiar nagrać więcej tego typu odcinków. Póki co dzięki za dzisiaj i widzimy się w kolejnym. Na razie!